Cześć dziewczyny, często prosicie mnie o to, żebym wam po prostu pokazała, jak wygląda moja okolica. A ja dzisiaj wybieram się do sklepu i postanowiłam postawić sobie kamerę, słuchajcie, w samochodzie. I, i wam pokażę po prostu, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będzie coś widać. I to jest na razie, słuchajcie, to jest moja akurat dzielnica. E, z drugiej, z drugiej strony i, i pokażę wam po prostu, jaki e, okres czasu, w zasadzie jak długo zajmuje mnie dojechanie do sklepów, do takich shopping centers, czy, czy większe zakupy jak robię. Bo jak wiecie, nie mieszkam w dużym mieście, dlatego jak chcę jechać zrobić duże zakupy, to niestety, ale muszę, w sumie stety, ja lubię tą sytuację, e, muszę jechać po prostu do, do większych, e, do centrum. W tym wypadku dzisiaj nie jadę do San Francisco, e, bo już bym się załapała na beznadziejne korki. Tak więc pojadę do miasta obok, z drugiej strony. I to jest takie, słuchajcie, nudne dość miasto, ale mają bardzo dużo sklepów, właśnie takie jak T J Maxx e, i wszystkie właśnie ciuchowe, tak więc tam się wybierzemy. Z tym, że wcześniej muszę jechać na pocztę. Bardzo dziwnie jest mi jechać w samochodzie, nie słuchając muzyki. Jestem już chyba tak przyzwyczajona, że zawsze słucham głośno muzyki. A teraz jak nagrywam, to nie chcę, żeby wam po prostu dudniło. I czuję się jak ciota. Nie wiem, dziwnie się czuję. <laughs> Taka moja mała dygresja, słuchajcie. Tak więc muszę się pomęczyć dla was i jechać bez muzyki. Sorry, że kamera się rusza, ale nie wzięłam ze, ze sobą swojego tripoda. Tak więc kamera stoi, słuchajcie, na moim portfelu.
I słuchajcie, teraz praktycznie wyjeżdżamy już z mojego miasteczka. Niestety. E, małe jest, tak więc słuchajcie, teraz będzie taka bardzo, bardzo nudna droga przez jakieś piętnaście minut, tak mi się wydaje. I w sumie bardzo, bardzo lubię tą drogę, ale jak jest, jak jest słońce, jak jest piękna pogoda, ponieważ bardzo często wracając tą drogą w nocy, czy też jak pada deszcz, jest nieprzyjemnie i, i czasami naprawdę <laughs> boję się wracać tędy, ale jak, jak, jak jest piękna pogoda, czyli słoneczko świeci i jest dzień, to naprawdę bardzo przyjemnie się tędy jedzie, ponieważ tutaj nie ma bardzo dużego ruchu, jak sami widzicie. Czekajcie, ja zamknę okno, żeby nie wiało mi nic. Tak więc dużo, dużo lepiej jest jechać, jak jest piękna pogoda. Słuchajcie, właśnie wróciłam z T J Maxa i dorwałam sobie różowe trampole z, z Converse'a. Ostatnią parę wzięłam i zobaczcie, jaka ogólnie przecena była. Z pięćdziesięciu, z czterdziestu pięciu dolarów na dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja je kupiłam za piętnaście, tak więc sobie o, tak one wyglądają, zwykłe, zwykłe różowe. Nic innego, nic innego już nie było, ponieważ e, słuchajcie, bardzo dużo osób dzisiaj było w T J Maxie. Nie wiem, co się stało, bo dzisiaj mieli jakąś ogólnie wielką wyprzedaż na wszystko. Tak więc, tak więc no niestety, ale już wszystko mi wyprzedali. Jeszcze chciałam wam pokazać tak szybko, tylko otworzę okno chwilę. Tutaj to jest, to jest nasz e, T J Maxx, tak on wygląda. Ja wam zdjęcie wcześniej zrobiłam. No już niestety nie wejdę tam, bo mówię wam, że dzisiaj jest dużo ludzi, mimo tego, że jest dość późno. Tak więc nie wiem, dlaczego u was jest T K Maxx, u nas jest T J Maxx, nie mam pojęcia. O, tam jest po prostu pełno, pełno ludzi. Nie wiem, dzisiaj po prostu, o, widzicie, jakieś mają store clearance, coś takiego. Tak więc wyprzedają wszystko. Pozwoliła mi wejść, jeszcze raz zapytałam. A tutaj mamy Bath and Body Works. Jak widzicie, to jest coś na bazie Victoria's Secret i The Body Shop. Tutaj też mi nie pozwolą pewnie wejść. Tak więc stanę z boczku i wam pokażę mniej więcej.
Ale wiecie co, niestety nie chcę więcej pokazywać, bo nie chcę, żeby mi po prostu potem skrzyczały, okrzyczały. Więc tak to wygląda. W ogóle bardzo podoba mi się ta wystawa, zobaczcie, no pięknie. Zajdę, może będzie coś fajnego. Słuchajcie, jest najlepsza czekolada w Stanach, tak mnie się wydaje, przynajmniej mojej mamy ulubiona. I mają bardzo, bardzo dobre lizaki, ale niestety pani nie pozwoliła mi wejść do środka z kamerą. Niestety. Czy co? Pójdę, pójdę zapytam jeszcze raz, czy, czy mogłabym. Albo tak po prostu sobie stanę. To jest bardzo mały sklep, ale wszystko jest, słuchajcie, robione tutaj, tak więc bardzo, bardzo lubię ten sklepik.